Witam Was serdecznie w kolejnym materiale, gdzie chciałbym Wam przybliżyć zagadnienia związane z programowaniem płytek Arduino na takim poziomie podstawowym. No i dzisiaj porozmawiamy sobie o zmiennych. Zmienne i prawdopodobnie też porozmawiamy sobie o tablicach. Dobra, no to co? Zaczynamy. Jakby tuśmy pobawili się, pobawimy się może prawdopodobnie i konsolą. Pobawimy się tak zwaną, jak to się pięknie nazywa w Arduino, monitorem portu szeregowego. Czymś takim się pobawimy. To zaczynamy. Ok, żeby wyświetlić jakikolwiek tekst na monitorze portu szeregowego, musimy odwołać się do klasy serial i tutaj wykonać sobie printa. Print ln i na przykład jakiś tam tekst. Tekst. Pyk, pyk, pyk i delay. Coś takiego. No i teraz jak wgramy sobie to na płytkę Arduino, odpalimy sobie właśnie tą monitor portu szeregowego i będziemy mieli tekst wyświetlany. Monitor portu szeregowego jest to tak naprawdę pozostałość po starych portach komowych, których ja jeszcze pamiętam w komputerach. Teraz wszystko zostało zastąpione przez magistrale USB. Tak, ale okej, mamy jakiś komunikat, jest komunikat, jest pięknie, wyświetla się. Dobrze, to teraz porozmawiamy sobie o zmiennych. Głównie będziecie wykorzystywali chyba cztery zmienne. Zmienna char, która jest zmienną pojedynczego znaku, czy to litera, czy to też może być cyfra. Zmienna integer to są zmienne, czy liczby dziesiętne, czy to dodatnie, czy to ujemne, są to liczby dziesiętne. Następnie mamy float albo double. Ja głównie używam floatów, czyli to są liczby zmiennoprzecinkowe oraz zwykłe boole, czyli to są tak zwane logiczne true lub false, tylko że nie ma tego w Arduino, tylko to jest low lub high. Tak, czyli takie cztery zmienne głównie się używa. Dobrze. I teraz tak, przedrostek. Na początku zawsze jak deklarujemy zmienną, używamy jakiegoś tam przedrostka. Pójdźmy może o najprostszych zmiennych, czyli od liczby całkowitych. Czyli mamy przedrostek int od integer. Następnie mamy nazwę zmienną, niech to będzie liczba. Dobry zwyczaj mówi, że piszemy zmienne od małej litery. Jeżeli potrzebujemy rozwinąć tą zmienną, to druga litera, to kolejny wyraz zaczynamy od dużej litery. Na przykład niech to będzie liczba, Wielka, wielka. Tak sobie wymyśliłem, ale widzimy zasadę, czyli zaczynamy od małej litery, a potem drugie słowo dajemy w ten sposób. Nie żadne tam podkreśniki, kropki, przecież kropki to nie stosuje się kropek i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób. Na przykład liczba wielka niech będzie liczbą 100, tak? Czyli używamy pojedynczego równa się, czyli przypisujemy wartość 100 do zmiennej, która nazywa się liczba wielka. No to niech będzie, jak była liczba wielka, to niech będzie też liczba mala. No i to jest druga zasada, że ogólnie w językach programowania nie używamy polskich znaków. Nie ma ły, si, ci, on, si i tak dalej. Tak, czyli nie ma. Bo jeżeli chcemy sobie taką liczbę wypisać na monitorze portu szeregowego, no to wystarczy odwołać się do słowa, do nazwy tej zmiennej, czyli wpisujemy liczba wielka. No i po wgraniu ta liczba wielka będzie wyświetlana na monitorze portu szeregowego. Mamy. Dobrze. Taki operator zwiększenia wartości zmiennej o 1. Charakterystyczny nawet w nazwie języka C++. Jeżeli chcielibyśmy zwiększyć wartość liczba wielka o 1, wpisujemy sobie liczba wielka i dajemy plus plus. W tym momencie zwiększa nam się wartość liczby wielka o 1. Analogicznie jeszcze istnieje coś takiego jak liczba wielka plus równa się 1. To jest to samo co na górze, ale na przykład tu można wpisać plus 10, czyli za każdym razem zwiększamy wartość o 10 i tak dalej, i tak dalej. Ale załóżmy, że będzie tylko o 1. No i ostatnim zapisem zwiększania wielkości to jest wielka równa się liczba wielka plus 1. No i te wszystkie trzy zapytania, te wszystkie trzy instrukcje są takie same, tylko że tu możemy na przykład pisać, nie wiem, 100 czy tam 1000 i tu też możemy wpisać 1000, tak? I za każdym razem zwiększać o taką wartość, ale to wszystko jest to samo. Dobra, to usuwamy to. Jeżeli chodzi o wyświetlanie na konsoli szeregowej liczby i tekstu. LN oznacza rozpoczęcie kolejnego wyświetlania od nowego wiersza, więc jeżeli chcemy sobie wpisać jakiś tekst przed, no to wpisujemy sobie na przykład tak.
Tekst, tik, tik, tik i usuwamy słówko ln i w tym momencie wyświetlane na ekranie jest w jednym wierszu pierw wyraz tekst, dwukropek, spacja i liczba 100. I widzimy, tekst się nam wyświetla tak, jak chcieliśmy. Dobrze, teraz w takim razie jak stworzyć stringa? No bo nie ma czegoś takiego w Arduino jak tworzenie stringów. No tutaj trzeba posłużyć się zmienną char. I jak to działa? No tworzymy sobie jakąś zmienną, tworzymy sobie zmienną char i na przykład niech to będzie napis. I teraz ta zmienna char musi być tablicą. Więc tworzymy tablicę typu char. I niech to będzie tablica na przykład 10-elementowa. I teraz, jako że ma być to string, można to zrobić w ten sposób. W cudzysłowie wpisujemy tekst, na przykład Ala ma kota. Sprawdzamy, czy jest 10 znaków. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 znaków. Więc wpisujemy jednak 11-elementową tablicę. Jeżeli postawilibyśmy 10-elementową, powinien nam kompilator wywalić błędem. Chociaż sprawdzimy. Udało się. Sprawdźmy, czy się wyświetli Ala ma kota. Pyk, pyk. I dajemy tutaj napis. Według mnie wyszło 11 liter, ale sprawdźmy, jak się nam to wyświetli na konsoli. Prawdopodobnie powinno uciąć nam jedno A. Chyba że ja nie potrafię w tym momencie liczyć. Uwaga, okaże się, czy potrafię liczyć, czy też nie. I lecimy. Dokładnie. Nie wyświetliło ostatniego A, ponieważ tablica jest zbyt mała. Jak damy 11 znaków, wyświetliło już prawidłowo. Dobrze, to jest jeden ze sposobów wyświetlania tablicy typu char. Tak, i tak się tworzy stringi w C++. Przynajmniej osobiście powiem, ja tak robię. Jeżeli chciałbym to wyświetlić w inny sposób, gdzie indziej, można zrobić to też poprzez pętlę for. Czyli tworzę sobie pętlę, następnie w pętli tworzę, ja wiem, jak to profesjonalnie nazwać, ale pętla for składa się z trzech członów. Pierwszy człon jest to deklaracja zmiennej, która będzie w trakcie trwania pętli zmieniana. To jest deklaracja zmiennej. Następnie mamy warunek działania pętli, czyli działaj tak długo, aż i będzie mniejsze od. Tutaj wpiszemy sobie taką funkcję strlen.
Żeby sprawdził nam wielkość tego stringu, a stringiem to jest nasza tablica napis, czyli działaj tak długo, aż ta literka i będzie mniejsza od 11, a ta trzecia część to jest tak zwana zmiana tej wartości, czy tam dodawanie, czy tam odejmowanie w tej wartości zmiennej, którą stworzyliśmy na początku deklaracji. Troszkę zamieszałem, ale mam nadzieję, że to w miarę zrozumieliście. Ok, czyli mamy coś takiego. Następnie robię sobie serial zwykły print. Odwołuję się do tablicy, do komórki danej i, a na końcu stworzę sobie po prostu pustą spację jako przerwanie tego wiersza i pójście piętro niżej. Analogicznie tutaj możemy zastosować zasięg pętli, jak w instrukcji warunkowej. Niepotrzebne są te nawiasy. W tym dokładnie moim przypadku. Te nawiasy są niepotrzebne. Dobry zwyczaj mówi, żeby je używać. Akurat a propos pętli, nie mówię, że akurat a propos instrukcji warunkowej. Lepiej pętle ograniczać, żeby się potem nie pomylić tu z pętlami, bo to troszkę gorzej jest. Ale one są niepotrzebne, więc ja dam bez. Wrzucamy to na nasze Arduino i zobaczymy, czy wystartuje. A propos zmiennych i tablic, to powiemy sobie więcej w momencie, kiedy będziemy bawili się wyświetlaczem w naszym zestawie. To jest tylko taki wstęp do tego, albo do jakichś tam przykładów, które będziemy mieli później. Zobaczcie. Ala ma kota, wszystko pięknie jest wypisywane pojedynczo. Dobrze, i może to tak słowem wstępu a propos zmiennych tablic, coś tam o pętli for, coś powiedziałem w tym momencie na tyle. To co, zachęcam, łapka w górę, napiszcie komentarz i może udostępnijcie i widzimy się niedługo w kolejnym materiale i w tym kolejnym materiale opowiemy sobie troszkę więcej o pętlach. To do zobaczenia, miłego wieczoru, nocy lub dnia, w zależności kiedy ten materiał widzicie. Trzymajcie się, cześć!